Teraz policzę od jednego do trzech i na trzy połączysz się z ciałem subtelnym. Jeden, dwa, trzy. Jest.
Yy, powiem Ci tak, od samego początku, jak tylko powiedziała, zaczęłaś odliczać, pokazała mi się Abigail, która mnie trzyma za rękę.
No.
Idziemy razem z Abigail.
Mhm. Mhm.
Ona mnie prowadzi. Wiesz, jakimś dziwnym tunelem mnie prowadzi. Ja nie umiem tego tunela. Może określmy te, ten tunel tak, jak jest w Afrykanarium Zoo, że jest tunel z, z tego, tego szkła, a u góry, wiesz co, jest woda.
E, czyli oceanarium.
No może tak, to jest oceanarium, ale idziemy tym, to ona mnie prowadzi tym tunelem. Pytam się, bo ona, ty musisz to zobaczyć, to musisz zobaczyć.
Dobrze, sprawdź jeszcze jej oczy, D N A, czy to jest na pewno córka.
No tak, to jest Abigail.
To jest Abi.
Mhm.
Dobrze. Dobrze, idziecie przez ten tunel w oceanarium, pod oceanarium. Mhm.
Pod, o, to, mówię, to jest jak głęboka woda, oceanarium, mo, może tak, to jest taki tunel ze szkła.
No. No.
Ale przed nami jest ciemność, ten tunel się ciągnie i ciągnie. Przechodzę przez następną um, tą frakcję taką, wiesz, tutaj co jest te pręty metalowe, co trzymają to szkło, nazwijmy to frakcję, tak, te elementy i to, ta, to ten ciąg się ciągnie, cały czas to ciemno jakby się oddalało. Zapala się jedno światło, a ta ciemność się oddala. Coś jest w tym, tej ciemnościach, jejku, tych takich głębokich ciemnościach.
Dobrze. Dobrze, w prawej ręce masz latarkę.
Kokpit, kokpit, kokpit samolotu.
Kokpit samo.
Wiesz co, przychodzi mi tak jak trójkąt bermudzki.
Aha.
Kokpit samolotu z,
Aha.
ale to już z lata czterdzieste, samolot z lat czterdziestych.
No.
Nie, nie ma tam, wiesz, tak jak teraz te ogromne te samoloty są, nie, nie, nie. Tam jest mo- może z dziesięć miejsc, dwanaście siedzących osób.
No.
Yy, taka dziwna stara czapka u pilota. To nie są współczesne, znaczy yy, współczesne z lat czterdziestych z dwudziestego wieku, dziewiętnastego, dwudziestego wieku, ale yy, lata czterdzieste, czterdzieste do czterdzieste, pięćdziesiąte, tak, tak mogę to określić.
Aha.
Przyszła mi trójkąt bermudzki.
Mhm. Trójkąt bermudzki.
Mm, zatrzymanie w czasie, prze, prześlizgnięcie w czasie, jak to ja mam inaczej określić, Kaśka?
A?
Muszę to zobaczyć. Abigail do mnie mówi, że ja to muszę zobaczyć.
Nie za bardzo widzę to, co widzę. To ci mogę powiedzieć.
Okej. Okay. Rozumiem. Dobrze, gdzie jest w tym kokpicie?
Nie w tym kokpicie. Patrzę do góry. Powiedziałaś, gdzie jest. Mój wzrok poszedł do góry. Do góry jest tunel.
Mhm.
Tu mamy tu tak tunel, gdzie ja jestem z Abigail, żebyś mnie zrozumiała.
No.
Tutaj jest ten samolot lata czterdzieste, pięćdziesiąte z tym dziwnym pilotem, taką tam tą czapką dziwną, dla tak nazwę, ale jak zapytałaś o to mój wzrok poszedł do góry, ta, szukam jej w tym tunelu do gó- w górze.
No, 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 no.
Ten tunel wygląda tak samo takimi pierścieniami szklanymi i tam są też samoloty. I Beata jest w jednym z tych samolotów zatrzymanym w przestrzeni, w przestrzeni czasowej.
Aha.
Z,
Rozumiem.
tam jest wszystko w zwolnionym tempie.
Aha.
Yy, nie przesuwa się, idziesz, yy, stoisz w takim zatrzymaniu, w refleksji, a zarazem zapomnieniu.
Aha. Rozumiem. Co się dzieje? Okej. Była w, w Polsce, wróciła do Stanów Zjednoczonych z Polski. Co się dzieje fizycznie, jeśli jej ciało subtelne jest uwięzione tam?
To się stało, jak leciała do Polski.
Jak do Polski poleciała? Mhm.
Tak, a nie wracając. Wracając to tylko jest takie razy dwa.
Aha.
Nie wiem, jak to inaczej mam nazwać. Razy dwa. Wyłapanie. Ona jest taka zwolniona, wyczerpana. Jak ja mam? No, jej ciało jest, wygląda jak mumia. Ciało subtelne, przepraszam, że tak określę.
Mhm.
Teraźniejsze. Ja patrzę teraźniejsze, nie tam w tym tunelu, bo tam w tym tunelu ona wygląda normalnie.
Aha. Aha, rozumiem.
To jest takie, ja się cofnęłam, wygląda normalnie, ale bardzo mm, zwolnione.
Zwolniona. Mhm.
Tak, dużo jest takich rzeczy, które się jej czepiają, opóźniają. Jej umysł, racjonalny umysł jest bardzo zwolniony. W zwolnionym tempie, zniechęcona jest, z, odra, odrażona, odrażona, odrażona inaczej. Nic jej się nie chce, o może tak.
Mhm, mhm,
Siedzisz tylko, wiesz co, może inaczej, siedzisz w miejscu i czujesz taki bezwład. Może w ten
mhm. Tak. Właśnie powiedziała, że odczuwa właśnie ciągłe zmęczenie od końca grudnia i pomimo, że śpi, nie wysypia się w ogóle, dalej jest zmęczona. E, dobrze. Powiedziałeś, że ona wygląda jak mumia, jej ciało subtelne.
Tak, takie suche, skóra jest sucha, takie wysuszone, takie jak, jakby to wam wytłumaczyć.
Suche. Wysuszone.
Mhm.
Jakby wam to powiedzieć? Jakbym ci, wiesz co, po, podłożyła te, jak to się nazywa, to co po, wyciąga powietrze, próżnię, o, tę maszynkę do, do, do torebki próżniowej i wyciągała z ciebie powietrze, to tak wyciąga się z Beaty energia.
Aha. Worek. No. Energię życiową. Dobrze. Ile procent energii ma Beata teraz?
Tak. Na stan obecny czterdzieści siedem.
Tak.
Ja mówię na stan obecny, na obecny.
czterdzieści. Aha. Dobrze. I wyciągana jest ta energia z całego ciała?
Energia życiowa, energia mentalna, emocjonalna, rozbicie, rozkojarzenie to jest nasz mental. Taka jest emocjonalnie wycofana, zasmucona, a zarazem, wiesz co, pobudzona, taka, tak, taka jakby to nazwać, to jest nie ósemka. Tak coś się powraca.
Nieskończoność.
Nie, to, można to tak, nie, symbol nieskończoności to powraca.
Nieskończoność.
Jest górka y, takiego powątpiewania i górka złości, y, krzyku, spokoju, agresji, łagodności. I to tak się przeplata.
Hmm?
Może tak, to jest taka przeplatanka.
Ta sinusoida, jej, jej samopoczucie jest taką sinusoidą, tak? Raz górka na dole.
Tak, tak, o dosłownie.
Okej, okay,
Raz góra, raz dół. To, to tak,
dobrze. Renato, zacięło cię.
tak się za...
Aha, no słyszę.
Ale ja bym chciała... Co? Y, y, to, to, ja bym chciała, wiesz...
Ja wiem, że ty chcesz wrócić tam, wrócić. Ale ja bym chciała jeszcze, chcia, powiedz mi jeszcze, jak, gdzie ta energia od Beaty ucieka?
<laughs> No właśnie, dlatego chcę tam wrócić, do tego tunelu, tego spowolnionego, tego, nie do samolotu tego z lat czterdziestych, co mi Abigail mnie zaprowadziła i do góry, tam, bo tam się zaczyna wszystko, tam są rozbiórki, ro, przyszły mi rozbiory,
No. No. Aha. Rozbiory czego?
elementarne, elementarne rozbiory ciał subtelnych, yy, wyciąganie energii.
Aha.
Każdy człowiek, każda osoba może w tym samolocie ma yy, kabel do prodiża. Jezu, czego ja mówię kabel do prodiża?
Po prostu.
Yy, taka, poczekaj, takie, takie yy, coś okrągłe.
No.
Jak wiesz, jak prodiż wygląda? To jest taki element, yy, gdzie się, gdzie się ta energia odchodzi.
No wiem, jak to. No.
Yy, zaczyna podpięcie, jak wiesz,
Gdzie ten prodiż był zlokalizowany w tym samolocie z, ze Stanów do Polski?
wiesz co, cały czas pokazuje mi się yy, woda. Yy, woda, okno yy, i tu, to nie jest w samolocie, pomiędzy wodą a samolotem, tu w tej przestrzeni coś jest.
Okej.
Jest coś takiego, mm, takie szerokie, jak koło, ale yy, może tak, o, zaokrąglona szyna
No.
No.
To wiruje w przeciwnym kierunku niż to w stosunku co do zegara i te prodiże, ja to nazywam prodiże, przepraszam, że ja tak mówię, ale te prodiże z tym kablem są na tym osadzone. To zasila, yy, zabiera tą energię do zasilania, produkowania jakiejś cieczy, yy, takiej błękitnej cie-, cieczy, do, yy, jak pokarm, nie umiem tego określić, coś do życia, do zasilania i do y, wyżywienia, przepraszam, tak to widzę.
Aha. Aha.
Takie fiolki tam są, w tym prodiżu poustawiane.
W tym prodyżu, okej.
Czyli wiesz, być...
Dobrze. Czyli ta, czyli ona lecąc do Polski leciała nad Trójkątem Bermudzkim, czy one są różne lokalizacje tego Trójkąta Bermudzkiego?
Hmm. Mm.
Jak to się...
To jest różna lokalizacja. To nie jest konkretnie y, y, trójkąt bermudzki, tylko przyszedł mi trójkąt y, związany, ten samolot, co jest, na, bo, bo, zacznijmy od tego, bo chciałam ci to do, dokładnie wyświetlić.
Różna lokalizacja. Aha. No, dobrze.
Te tunele, co ja mówiłam pod wodą, to one nie są tylko góra, dół w ten sposób, tylko one rozchodzą się pod różnym kątem.
Tak.
Tak jak masz kulę, epicentrum i jakbyś sobie wzięła, powbijała szpileczki w tą kulę.
Aha, no.
Te tunele w ten sposób wychodzą i jest następna kula, jest następna kula i znowu wychodzą te szpileczki.
Aha.
Tylko że łączy tutaj pomiędzy tymi te, te kółka, te, te tory są, y, tory, to jest, y, przychodzi mi te y, słowo takie, y, przejście toroidalne. Tutaj, tu są te tory i te prodiże. Czyli to nie tylko, wiesz, jest, to jest tylko w jednym elemencie nasza, nasza Beata, ale to przyszło mi trójkąt bermudzki w kilkunastu miejscach, to jest roz, na, na Andy, Antarktyda, Ocean Atlantycki, Ocean Spokojny, tu przy, przy Sudanie też się znajduje, w różnych epicentrach naszego układu ziemskiego, ale też układu słonecznego.
No. Aha.
To jest takie odzwierciedlenie też jest lustrzane u góry. Jak to ja mam to wytłumaczyć, no? <laughs> To fajnie to wygląda, a ciężko jest wytłumaczyć.
Mhm, mhm. Dobrze ci idzie.
O, nazwijmy tak, tą kulę to jest jeż, dobrze?
No, wiesz, no.
To jest jeż. Mamy naszą atmo- tak, na, naszą, naszą atmosferę i jest lustrzane, dosłownie lustrzane odbicie, odzwierciedlenie u góry, czyli jest taki sam jeż tam.
To zbiera energię. Mhm. Mhm.
Dlatego ten, ten pierścień tutaj nie idzie z, ze wskazówkami zegara, tylko idzie odwrotność, idzie do drugą stronę. I ta, ta niebieska ciecz, co ja mówiłam w tych fiolkach, co jest to, to energia, co jest przetwarzana do zasilania i do pokarmu, to jest y, tak jak źródło atomowe naszej cząstki atomowej, tak? Proton, to może tak, uran, o, może to jest tak inaczej nazwijmy, to jest taki uran, który idzie w tamtą stronę, do góry, odchodzi i zasila tam, tutaj i tam do góry, czyli te trójkąty bermudzkie, co przechodzą, tu mamy, nazwałam je trójkąt, trójkąt bermudzki, bo tak mi po prostu przyszło, pobierają naszą, przenoszą nasze ciała subtelne tu, część i część jakby rozdwojone i część idzie do góry.
Mhm. No.
Czyli korzystają cały czas z tej naszej energii, bo u góry jest nasza też energia. Jest u góry.
Jest w prodiżu i tam jeszcze w tej przestrzeni, gdzie jest uwieziony, tak?
Rozumiesz? Tak, tak, w tym, tym lustrzanym odbicie.
Okej.
Góra to jest, góra to jest matka, a tu jest, na dole jest, najmijmy to, syn, który kradnie, czerpie i wysyła matkę, utrzymuje bazę matkę, o może tak.
Rozumiem.
Tu jest syn, a u góry jest matka, która to jest matka, statek, matka, jak to inaczej określić?
Dobrze. Aha, dobra. Powiedz mi, do kogo to należy. Kto to zainstalował nad oceanami?
Nie znam tej rasy.
Jak wyglądają?
To wiesz co, powiem ci tak, to coś takiego jest. Fiu!
A jak wyglądają? Jak wyglądają?
Owalni, z dziwnym takim, nie mają, to nie jest twarz, to jest, ja to nazwę taką jakby gaz w czymś za, zamkniętym.
Aha.
Tu, w śro-, tu jak twarz, to nie wiem jak to nazwać, dajmy to tutaj, że ma tą, jeszcze przychodzi mi błona, na tej błonce ma tylko krostki, trzy takie krostki i takie dzióbkowate coś jak lejek, Kro-, trzy krostki jak lejek.
Okay. Aha.
To jest taka błonka tu, a w środku mm, ja mam poczucie gazu, ale to nie do końca jest gaz.
Okej.
Takie coś owalne.
To jest ich może po, y, po prostu pożywienie albo po prostu.
Muszą być prze-, przetrawione, przepraszam, że tak powiem, że nasza jest energia przetrawiana na tą niebieską, coś, co się znajduje w tym uranie, ja to nazwałam uran, żeby to zrozumieć, yy, fiolka.
Dobrze.
To oni to po prostu
Co oni robią z tą energią? Co oni robią z tą energią? Do czego używają? Do jedzenia tylko?
zasilają, nie, zasilają swoje, swoje te statki, zasilają swoje laboratorium, zasilają samych siebie, czyli się tym karmią, ale też przetwarzają tą energię na hiper, na, napędową, nie umiem tego inaczej określić.
Mhm. A?
Coś jeszcze dodają, jakieś cząstki takie srebrzyste, że wytwarzają potrójną energię hipernapędu. Tak to mi przyszło.
Rozumiem. Rozumiem. Jak długo oni to jest, ta instalację mają na Ziemi?
Od milionów lat. To nie jest pierwsza instalacja.
To nie jest pierwsza.
Jeszcze za... Nie, jeszcze jak były dinozaury z... Bo y, ludzie żyli już w czasie dinozaurów. Już istnieli.
No.
Już od tego momentu y, oni y, tu się próbowali osiedlić, zaaneksować sobie część ziemi. Tylko że nasza y, atmosfera i nasze ciśnienie tu ziemskie nie pozwala im, dlatego wiesz, przyszło mi, że gaz jest. Ich forma owalna jakby była z, zmiażdżana, ciśnienie ziemskie ich po prostu niszczy.
Mhm.
O, może tak.
Jeszcze. Rozumiem.
Dlatego mówię, ta błona, te trzy kropki, ten dzióbek, że tam mają gaz. Czyli oni nie mogą być, występować, dlatego odzwierciedlane odbicie. No to jest konstrukt, to jest konstrukt, po prostu konstrukt energetyczny.
Mhm. Rozumiem. Ile tam istot jest uwięzionych, które mają ciała fizyczne?
Oj, tu są miliony y, y, osób uwięzionych, ciał fizycznych, miliony, nawet miliardy.
Okay.
Masa ludzi jest tutaj, bo tu to nie jest tylko ta, ten jeden tunel, co my z Abigail jesteśmy, nam się pokazała, bo tu jest, ma duże znaczenie samolot z lat czterdziestych. Tu zostali ci, co siedzą, te dwanaście dokładnie osób i ten pilot, jeden pilot, drugi pilot w tej śmiesznej czapce, oni tutaj spadli, oni spadli do oceanu, oni są utopieni, ale są uwięzieni, dlatego przyszło mi pod wodą.
No. Aha. No.
Oni tutaj są nadal. Ciała subtelne nie opuściły ciał tych fizycznych, co zginęły w tym samolocie, w tym kokpicie, co oni tam są, i one się nie wydostały na zewnątrz, czyli nie, nie mają, tak, nazwijmy taką półkę, że nie pozwala im wyjść, się wydostać na zewnątrz.
Rozumiem. No.
Cały czas są tutaj te, i odchodzą te tunele od tego kółka.
Czyli to było, to czyli ten wypadek, spadek tego samolotu to jest po prostu początek y, tworzenia tych tuneli, tak?
Tak, no o, dosłownie, dosłownie, dosłownie i to jest tak, początek jednego i następne, następne, ale to są właśnie te pi, te, te, p, co mają, to należy do nich, ale ci tutaj się nie, nie wydostali stąd.
Okay. O. Dobrze. Dobrze. Y, rozumiem.
Dlatego Abigail mi kazała, musisz to zobaczyć.
Powiedz mi, aha, to jest bardzo interesujące. Czy ciało subtelne Abigail tam jest? Świeci na żółto.
Nie, Abigail stoi, my, my jesteśmy z Abigail razem tu i Abigail to widzi.
Razem.
Ona y, mówi, że mama nie widzi, ma, mama jest inna.
Jak Abigail widzi?
O, może tak.
Okej, jak Abigail widzi mamę?
W pasach, yy, takim pokazuje, jak ci to przekazać, żebym ja wam to dobrze przekazała. W pasach, że jest yy, tak jak mumia, <laughs> taka jak mumia, taka w pasach, tak, no tak ona pokazuje mi pasy, bo ja Beatę widzę po prostu wysuszoną, taką jakby coś się wysuszała, a Abigail pokazuje mi pasy, że jest uwięziona, o, może tak, jest inna.
No. Zawinięta? Zawinięta, tak? Okej. A dlaczego uderzyła ją właśnie w nerkę, jak tam siedziały przed spaniem?
Ona po prostu chce na, zwrócić Beacie uwagę, że coś jest nie tak. To nie o to chodzi, że ona to robiła celowo.
Rozumiem. Mhm.
Abigail widzi, czuje, dlatego ja ją zobaczyłam na samym początku. Ty zaczęłaś, a ona już ją zobaczyła.
Dobrze. Dobrze. Była z Abigail w Polsce. Ciało subtelne Beaty było przejęte, Abigail nie było przejęte. Jak, jak jest, dlaczego Abigail po prostu nie, nie było przejęte jej ciało subtelne?
Nie. Jest Abigail i, przepraszam, że tak powiem, innej strukturny, struktury komórkowej.
Aha.
Czyli jest dzieckiem i ona jest taka bardziej, ta struktura dziecka jest taka gęstsza, może tak.
Aha, energetycznie po prostu jest mocniejsze.
I Abigail jest tak, energetycznie jest troszkę wyżej na innym poziomie niż Beata, a ona jest silniejsza, więc i oni też nie za bardzo chcą takich małych istotek, bo nie wytwarzają takich energii, chociaż są w bardzo dużym błędzie.
Mhm.
Ich przejście logicznego, sensownego rozumowania, no to z tych istot jest dość skomplikowane. Dzieci są niepodpinane, niebrane pod, pod uwagę, o może tak, są od razu eliminowane z takiego, takich podpięć.
Dzieci są niepodpinane. Rozumiem. Dobrze. A powiedz mi jeszcze, co się później jeszcze dzieje z tymi ludźmi, którzy są przejęci?
Coś,
Poza tym, że są, o, czują się zmęczeni,
ale są oszołomieni, zdezorientowani, wytwarzają się w nich takie dziwne egzoplazmy, eterycznie ja mówię, egzoplazmy.
oszołomieni? Aha.
Tak są takie cząstki, które wydostają się z naszego ciała eterycznego i je niszczą. Nasze ciało eteryczne jest tak jakby, <laughs> jak to wam otworzyć, widzę to na niej, oblepiane i rozszarpywane od wewnątrz.
Czyli ludzie się fizycznie dużo szybciej pewnie starzeją, tak?
Starzeją, eliminuje się w nich, chorują i y, tworzą się różne te, no nie chciałam tego słowa mówić, nowotwory, y, czyli odrzucane jest nasze białko z ciała fizycznego, czyli eliminowane jest nasza, mm, Odporność, o.
Chorują. Mhm. Eliminowana jest odporność. Okej, rozumiem. Czy latanie służy ludziom? Ciału fizycznemu i eterycznemu?
Yy,
Poza tym, że możesz podczepę, możesz podczepę złapać.
nie, wszystko się zdarzyć może i tu, ja nawet jak będziesz chodzić.
Aha, no.
To nie ma, nie ma takiej określonej reguły.
No.
Są kanały, kanały, ja nie wiem jak to nazywać, lotnicze, bo ja widzę kanał, tak? Kanał takie, wiesz, co, coś foliowego, że tędy leci samolot, a tu dalej są chmury i tego kanału nie ma. Nie wiem jak to się tam nazywa w lotnictwie, ale widzę takie kanały, które przelatujesz i się nic nie dzieje.
Dzieje. Okej.
I są kanały, które są po prostu dziurawe, które już ktoś w nie ingerował. Tak jak tu, na, no, wróćmy do tego konkretnie do trójkąta bermudzkiego. Trójkąt bermudzki to jest energia, która wydostaje się z ziemi.
Aha.
Podkreślam, z ziemi, ale ona idzie przez wodę. Woda jest, ta energia jest rzadsza niż nasza woda, więc ona się musi przebić, bo gęstość wody nie pozwala tej energii wydostać się, przebić się, ale jest, nasza woda ma pamięć, każda woda ma pamięć, zacznijmy od tego, jeżeli woda zostaje zabrudzona, nazwijmy przecięta, to ona następna cząstka tworzy takie nożyce dla następnej cząstki przecięcia, czyli potwierdzenia, że tak ma być, czyli robi sobie takie małe tuneliki dla tej energii, gdzie ta energia się wydostaje.
Lepiej przebić się. Spod ziemi. Aha. No.
Ta energia, nazwijmy je promieniowaniem ultrafioletowym, ono się wydostaje na, nad wodę, jeżeli ona tworzy taki mm, dosłownie trójkąt w powietrzu, tak, takie, ale zaokrągleniem u góry, taki wir, mm, tak to mogę określić, ściąganie różnych y, rzeczy, mm, tak jak elektromagnes.
Aha. Aha. Aha.
Też, wiesz, to muszą być dwa czynniki. Ta energia z, tu z, z jądra Ziemi, bo to nie jest z jądra Ziemi dokładnie, tam jest energia negatywna i energia negatywna z, z góry, czyli no jak to nazwać, dwie takie czapy to się nakładają.
Nakładają. Ok.
I tu tworzy się taki wir pomiędzy tymi czapami, też takie szerokie pasmo, wchodzisz, to jest, są konwulsje, turbulencje, konwulsje może w ten sposób, że energia jest maszyny, przestają działać, bo działa na elektronikę, działa na umysł człowieka, działa na elektrostatycznie też na człowieka, czyli jesteś na zewnątrz elektryzowana, nie od, nie od wewnątrz, czyli niweluje twoje cząstki.
Mhm. No, no, no. Okay.
Rozumiecie, o czym ja mówię?
Tak, tak, tak. Ja rozumiem.
Żebyście mnie no, no, zrozumiały.
Mhm. Dobrze.
Jeżeli ten proces następuje w tej tutaj sferze, to wszystko jest co znika, przechodzi w taką, jak ja to mam określić, przeskok, przeskok czasowy, o, tunel czasowy.
Aha.
Tak to określimy, przechodzi po prostu to w dół, nie do góry, jedna część idzie po prostu w dół, ale do, na dole tworzy się taka niecka, nazwijmy to niecka, która przepuszcza w inny tunel i odchodzi gdzieś, tego nie widzę, ale gdzieś poza przestrzeń, czyli wychodzisz jakby w kosmos, czyli jesteś eliminowana. Tu wiele istot ma wpływ, bo i Algianie, Jurgianie, Welganie, tu wiele, wiele form korzysta z takich tuneli, przejść rozbitych cząsteczkowych, nie tylko, wiesz co tutaj, to jest masa takich różnych istot z tego korzysta.
Inne rasy, inne różne, tak?
Ja, ja się skupiam tylko na energii.
Korzystają z, oni, korzyst, oni skorzystają z energii, tak?
Ja mówię energetycznie.
Okej.
Tak, ja mówię tylko energetycznie, co się dzieje.
Okej. Ale oni
Fizycznie wiadomo, że oni po prostu giną.
giną.
Giną, znikają. I co jest intrygujące, nie ma śladu w wodzie, w powietrzu tych statków.
No. Aha. Aha.
Po prostu one są, ale są rozczło, rozszczepione. Widzisz coś, a zarazem tego nie widzisz. Takie są, znikają, po prostu znikają.
Są małe cząsteczki, które są, ciężko jest zobaczyć je. Yy, dobrze.
Takie przysłonięte.
Mhm. Rozumiem.
Wróćmy, bo ja naprawdę za, zajechałam za daleko.
Dobrze. Dobrze, czyli inne rasy korzystają z tego, tych miejsc, żeby korzystać z energii innych ludzi, tak? Którzy są.
Tak, tak, zwalniają te procesy.
Okej.
To jest proces spowolnienia.
Dobrze.
Ale nie proces, czego nie, nie zrobią tak, że kobieta, która przechodzi taki proces, pięknieje, nie starzeje się, nie ma zmarszczek. No. Mogliby korzystać wtedy nawet i ze mnie. <laughs> A to się nie da.
Yy, dobrze, wracamy do subtelnej.
Mhm.
Widzicie?
Tak.
Dobrze, rozpoznała cię?
Mhm.
Dobrze. Renato, weź ją za rękę i Abigail i otwórz nową przestrzeń.
I pomóż jej się odpiąć z tych yy,
Pasów
pasów. Mhm. Czy te pa- pasy fizycznie odczuł i ten prodyż, gdzie on był przypięty?
i tego prodiża. Tego pro...
przypięty?
Tu przy kości ogonowej.
Przy kości ogonowej. Odczuwała to nasza
Wiesz co, cierpnięciem, cierpnięciem, cierpnięciem yy, kości ogonowej takimi impulsami, wiesz co, rozchodzącymi się, ja to nazwę mroczkami, mrówkami po całym ciele, o może tak.
mrówkami, mrówkami po ciele. Po ciele. Dobrze. Mhm. Dobrze.